Siema, siema, co tam u Was? Ja zabiegana przy wtoreczku. Sprzątam, przebieram pościel, nastawiam pranie za praniem, ale ostatnio byłam w Pennesie i spodobał mi się bardzo ten czarny, matowy wazon. Ja już go widziałam tydzień czy półtora wcześniej, ale Weronika mi go rozradziła. Rozradziła mi go, mówi, ciociu, nie kupuj, niepotrzebny ci jest. No dobra, nie kupiłam. Ale wczoraj, jak już się znowu pojawiłam na dziale z rzeczami do domu, to stwierdziłam, że nie, ten wazon jednak cały czas wracał gdzieś tam w mojej głowie, że chciałabym go postawić tutaj na tej szafce z butami, a oprócz tego matowego czarnego wazonu mam tutaj też taki szklany pojemnik, który kupiłam kilka dni temu w TK Maxie i to jest szklany pojemnik, w którym przechowuje się zapałki. Bardzo fajna sprawa, wiecie, że ja uwielbiam świeczki, chociaż no w okresie wiosenno, no wiosną jeszcze palę, latem już mniej, wszystko zależy od pogody, jak jest taka beznadziejna, to lubię sobie zapalić świeczkę, ale jak jest ciepło, to rzadko. Ale to różnie bywa, od razu zaznaczam. A w ogóle chcę Wam podziękować za komentarze odnośnie czekoladek Kisses, bo pisałyście mi, że za takie małe opakowanie to niecałe 2 dolary, a za takie duże, o którym ja mówiłam, 5 dolarów, no to możecie sobie zobaczyć, jaka to jest przebitka, prawie 3 euro na opakowaniu. No ale wiadomo, no to też do tego trzeba doliczyć transport ze Stanów do Irlandii, chyba że one są sprowadzane do UK i rozprowadzane z UK. Tego nie wiem, dobra, nie będziemy się w to zagłębiać. W każdym razie idę do moich tostów, bo zaraz mi się spalą. Kawa, kawa, dużo kawy. Nasze ulubione kapsułki. To jest kawa, która zastąpiła kapsułki Rosabaja jakiś czas temu, Kolumbia. Też jedna z moich ulubionych kaw, ale w tym momencie, jeżeli miałabym wybierać między tą kawą a tą limitowanką, to znaczy, czy to jest jeszcze limitowanka, czy nie, to tego Wam nie powiem. Na pewno pod koniec tamtego roku była oznaczona jako limitowanka. Może trafiła już do regularnej sprzedaży. Nie wiem, nie powiem Wam tego, nie byłam w Nespresso już chwilę, za każdym razem wysyłam Dominika Po kapsułki. To jest taka właśnie marmurkowa, nie wiem, nie, ładnie kamera oddaje kolor opakowania, biało-szara. Przepyszna, to w tym momencie to jest moja ulubiona kawa. Widzę, że Dominik mi kupił aż pięć opakowań. Będę szaleć z kawą. Chociaż ostatnio robiłam tą kawę koreańską, tą, którą się uciera, kawa rozpuszczalna, cukier, woda. Ja dałam zimną wodę, powinnam dać ciepłą i powiem Wam, że mieliśmy problem, żeby ta kawa rozpuściła nam się i połączyła z mlekiem, ale podgrzaliśmy to mleko z kawą w mikrofali. Była dobra w smaku, ale wiem, że niestety no zamiast zimnej wody daje się ciepłą. Zapomniałam. Weronika mi to uświadomiła. No ale to następnym razem. Na razie jest za zimno na mrożoną zimną kawę. Na razie tylko ciepła z ekspresu. Właśnie wróciliśmy z zakupów z polskiej hurtowni. Ja tyle, co je rozpakowałam. Zaraz sobie to wszystko poukładam, ale mam ochotę na kawę. Dominikowi już zrobiłam kawę, bo on ma z ekspresu, a ja będę robiła sobie kawę mrożoną. Ale dobra, po kolei. Co kupowaliśmy? Ziemniaki standardowo, sałatę zieloną marszczoną, biały chleb, pora, bo będę robiła rolatki faszerowane duszonym porem i marchewką na masełku. Już Wam pokazywałam przepis, więc nie będę tutaj Wam podawała po raz kolejny. Olej kujawski, śmietana, moja ulubiona piątnica, 18 do zup, groszek konserwowy, bo będzie pomidorówka i ja do pomidorówki dodaję groszek konserwowy. Jak lubicie groszek, lubicie pomidorówkę, to połączcie te składniki. Powiem Wam, że świetne, świetne połączenie. Połączcie te składniki, świetne połączenie. Wiecie, o co chodzi. Kabanosy z kurczaka, tutaj są dwa duże pomidory malinowe, pietrucha, marchewa to na kolejną zupę kalafiorową, więc sobie to zaraz włożę do woreczka i dam do lodówki. Kajzerki, bułeczki, tutaj są dwa pęczki rzodkiewki, bo przepiękna rzodkiewka. Czerwona cebulka, bo mi się skończyła i dalsza część zakupów na blacie jest tutaj.
Polski wifon, złoty kurczak, tutaj są trzy białe cebule, tutaj jest kalafior do zupy, maga, tutaj mamy zieloną cebulkę, czerwoną kapustę, bo będę dusiła do obiadu, tutaj mamy parówki 100% szynki tarczyński, rosołki skóry i tutaj mam coś, co zaraz będę używać do kawy. Kupiłam sobie taki ręczny, nie wiem, spieniacz, chyba tak to mogę określić, ponieważ ja jak robię sobie tą kawę mrożoną, to muszę wyciągać ten duży blender ze Smega, muszę go składać, potem myć, a słuchajcie, na jedną kawę mi się czasami po prostu nie chce i sobie odpuszczam, a to jest takie właśnie poręczne, małe, więc nawet jak będę robiła w szklance tą kawę koreańską, to wcale nie muszę używać dodatkowego naczynia, a jak używałam ten blender ze Smega, to musiałam wyjmować większe naczynie, no bo on jest dużo większy, więc sobie coś takiego kupiłam, a teraz jest idealna pora na mrożoną kawę, więc możemy szaleć i robić różne wydania, więc ja za chwilę będę sobie robiła kawę, bo Dominik już swoją pije.